Siema, siema, ziarnko do ziarenka. Dzisiaj kontynuujemy naszą serię z Amnezji. Jeśli nie widziałeś lub nie widziałaś poprzedniego filmu, to serdecznie polecam go obejrzeć. Dobra, lecimy. Pewno zrobię cięcie, a jednak nie. Widzicie, świat nas posłuchał. I w poprzednim odcinku właśnie przeszliśmy przez te oto drzwi. Więc idziemy dalej. Aby biec podczas ruchu, przytrzymaj lewy shift. Dobra, coś nas ewidentnie wzywa tam na dół. Tutaj coś jest? Chwila, jakaś notatka chyba. Pamiętnik. Znowu pamiętnik. Okej. Dobra. Czyli ewidentnie te dzieciaki się bały jednego miejsca w tym domu, ze względu na to, że słyszały tam jakieś łańcuchy, jakieś krzyki.
This way, Papa.
Dobra, aż wasz tatuś biegnie. Spokojnie. Dobra. To chyba nie były te łańcuchy, o których była mowa. Ale też. Okej. Tam dzieciaki, tu chyba jest wyjście na dwór. Ale niestety, dobra, nie dla mnie. To jakieś rośliny. Tutaj jakiś barek. Tam są uchylone drzwi. Ale na razie zobaczę, czy tu czegoś nie... O, krzesełko. Myślałem, że to będzie coś ukryte, a jednak nie. Jakaś notateczka, cokolwiek. Dobrze, idziemy dalej. Tu tradycyjnie jakiś kominek. Ale tym razem bez broni. Okej. Tu jest jakiś długi korytarz. Są też jakieś tutaj kolejne drzwi. Ale my jeszcze... Dobra, nie, jeszcze na razie nie idźmy nimi. Idę po drugiej stronie, tam gdzie tamte dzieciaki biegły. Może tam coś będzie. Jak zwykle obrazy spadły. Ale to już się przyzwyczaiłem do tego.
Dobra, ewidentnie to jakieś było morderstwo. O, tutaj są, proszę bardzo, instrumenty. Tu jakieś skrzypce, pianino. Nie wiem, wiolonczele może to jest. Dieser Harz. Dobra, ewidentnie to jest jakiś niemiecki dom. Okej. Dobra, ale widzimy tutaj taką dosyć potężną salę. Tutaj orkiestra grała, kiedy jakaś rodzina miała uroczystość i jadła jakiś posiłek. Okej. Oczywiście nasze krzesło. Cyk. Właśnie, tu mamy bardzo dużo amunicji. Nasze prawilne krzesło. Zobaczę tylko, czy... Aha. No tak. Niestety butelki oraz kwiatki są pancerne. No dobra. Dobrze wiedzieć. I tutaj jest znowu kominek, na którym jest broń, której oczywiście wziąć nie mogę. Ale tym razem na tym oto posągu nie ma twarzy świni, tylko niedźwiedzia. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Dobra. Tutaj chyba nic. Chwila, to jakieś drzwi. Dobra, to są chyba drzwi... To jest korytarz prowadzący do tamtych pomieszczeń. Ewidentnie. Dobra, Wchodzimy szybko tutaj, w zakręt wchodzimy. Nie wiem, czy to nie jest mowa właśnie o tym oto pomieszczeniu, co te dzieci się bały. I słyszały jakieś dźwięki. Znowu ten obraz z tym świniakiem. O, tu proszę bardzo. Tu kolejna taka szafka z bronią oraz ze zdjęciami tym razem jednak. Tutaj proszę bardzo widać zdjęcia z polowania. Tak, z polowania są zdjęcia. No i tutaj widzimy takie dosyć zwierzęta. Jak z racji, że jest tysiąc... No w sumie zaczyna się już tak naprawdę końcówka XIX wieku. Tutaj jest w tej grze. No, taki hipopotam, proszę bardzo. Nasza ulubiona głowa świni. A, proszę bardzo. Znalazłem jakieś tajne przejście. Tylko czy ja miałem tutaj przechodzić? Dobra.
O, tutaj jakaś chyba kotłownia. Jakieś tutaj wszystko jest w sumie. Okej, tutaj jakieś różne urządzenia, mierniki. Okej, a tutaj po prostu krzesło. Dobra. Nie wiem, włączyłem światło. Dobra, nie wiem. Idźmy dalej. Czyli tu chyba właśnie te dzieciaki słyszały te wszystkie dźwięki. No nie dziwię się, ktoś tam stał najpewniej. I to mnie najbardziej niepokoi. Że ktoś tam w ogóle stał. Tutaj chyba. Ej, bo ja tak trochę nie wiem, co tam. Okej. Chyba nas tam nie chcą. Podejdźmy sobie tutaj. Okej, chwila, bo te dzieciaki właśnie uciekły tam. No, drewniane drzwi. Świetne, moje ulubione. Tak, o dobra, trafiliśmy do tego korytarza, którym nie chciałem iść. To jakaś łazienka znowu. Ciekawe, czy za tym lustrem, czy to jest weneckie lustro. I znowu jest jakaś taka ukryta, jakieś ukryte takie przejście. O, dobra, tutaj możemy coś zrobić. Tak, mamy. Proszę bardzo. Proszę bardzo, kolejne ukryte przejście. Tutaj mamy coś. Jakiś worek. Jeśli wrócę, to pewno go już nie będzie. Coś mi się wydaje. Aha, właśnie, nie zauważyłem tej krwi. Boję się, co będzie na mnie czekało tam na dole. Dobra, ale to też chyba musimy zamknąć, ten zawór. Dobra, te zawory są podkręcane. Z nimi i tak już nic nawet zrobić nie mogę. Czy nie mogę ich znowu wykręcić? <laughs> Worek zniknął. Nie podoba mi się to. A my nie zamknęliśmy tych oto... W sumie tego tajemnego przejścia nie zamknęliśmy. Nie podoba mi się to. Krew. To jest krew. Okej. Tam pobiegł chyba pan świniak.
Hands are bleeding, raw. I scrub and scrub, but the smell will not lift. How can I hold my children with these hands now? How can I kiss them goodnight with lips that have issued such instructions?
Dobra, ewidentnie ktoś tutaj był lekarzem. Nie wiem, czy główny bohater. Ale eksperymentowano na pewno na ludziach. Na pewno, tego jestem pewny. Dobra, kolejna notatka. Tutaj chyba straszono dzieci. Sally. Sally. Pewno spotkamy tą Sally po drodze. Na pewno. To jest horror. Dobra, idziemy. Idźmy, idźmy, idźmy. Nie wiem, na razie nie idę tą krwią. Sprawdzę, pójdę drogą w sumie tego świniaka. Nie wiem, czy to nie jest Sally właśnie. Ale na pewno za chwilę z nią się spotkamy. O.
Mandus, do you know me?
Mandus.
Who are you? Where are my children?
Trapped, Mandus. Far below us. The machine is fouled. It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are encaged. If you help me, I can help you release them.
Okej.
Restore the power, Mandus. Drain the flooding and restart the great engines.
How? Where should I go? Hello? Hello?
Czyli ewidentnie idziemy z kimś na układ jakiś. Te drzwi prowadzą do... O! Teraz nam się to otworzyło i widzicie. Od tamtej strony byśmy nie przeszli.
I will cry all the way home. I will have none. I will have none at all.
Dobra, wchodzimy. To się ode mną... To na pewno się zamkną od razu zamknie. Boże, te kraty się zamkną za mną. O, tu byliśmy.
Mhm, tu byliśmy. Dobra, i teraz wchodzimy chyba do tej maszyny tak naprawdę.
He's coming. Come on, Daddy. It's this way.
Idzie, chodź tato tędy. Dobra, no idę no. Nic mi i tak nie pozostało innego. Tajne przejście. O proszę. Tutaj jakiś wóz. Wydaje mi się, że pewno musimy zejść tam na dół, a prowadzi nas ta świnia znowu. A przepraszam, nikt stamtąd nie może tutaj przyjść i mi pomóc? Bo tak samemu szukać dzieci w tak ogromnym domu. Ale bym jeszcze przed tym jak wyjdziemy, czy ja tam mogę wejść? Chciałem w sumie tam wejść. Nie planowałem tego, ale no dobra. Jeszcze to zobaczę. Chyba to są te drzwi, które wcześniej się tak zamknęły przede mną. Ale tutaj proszę bardzo, jakie macie stare samochody. Wow. Dobra.
Come and see, Papa. We found an egg. A stone egg.
Jajko znaleźliście, powiadacie. No, powiem wam, że... Oj, oj. No, trochę oberwałem w głowę. I spadłem z kilku metrów. No i widzicie kolejny zamach. Okej. Czyli, dobra, teraz leżymy tutaj. I chwila, spadliśmy z ilu metrów? No powiedziałbym, że z takich 3 metrów. Dobra. Wydaje mi się, że w tym oto momencie zakończę. Grać będę od rozdziału jakby do rozdziału tutaj. W takim razie na razie was żegnam. Życzę wam miłego dnia albo nocy. Zależy oczywiście, kiedy oglądacie. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.